Witam Państwa w naszym studio. Dziś z tej strony Herkrysiak. Dzisiaj mam przyjemność przeprowadzać wywiad z Serem Małpą. Dzień dobry, panie Ser Małpa.
Witam, witam.
Panie Ser Małpa, nie ukrywam, że jest pan bardzo ciekawą personą na naszej wyspie. Pierwszą taką.
To dlaczego tak pan uważa?
No, jest pan troszkę inny od nas.
Tak, inny, bo jestem małpą.
Jest pan bardzo wyjątkowy.
Jest pan rasistowski.
Nie.
Mam złożyć skargę na pana.
Jest pan, jest pan bardzo wyjątkowy.
Ma pan jakiś problem do mnie? No.
Proszę mi powiedzieć, panie Ser Małpa, skąd się pan tutaj wziął?
E, urodziłem się w Afryce. Matka była normalna, a ojciec był alkoholikiem i gorylem. I tak zostałem sobie ja i tyle historii.
A jak pan się znalazł w Los Santos?
A przyleciałem z takim panem. Niestety pan już nie żyje. Był moim nie szefem, tylko ten, jak to się nazywa?
Właścicielem?
Kurwa, słowa zapomniałem.
Właścicielem?
No, właścicielem, o. Był moim właścicielem, ale niestety zmarł sobie. Miał raka.
Oj, smutna historia.
Smutna historia, także gdybyście chcieli mnie wspomóc, tam jakieś pieniążki możecie zawsze sypnąć.
To zarzucimy pana konto bankowe, panie Małpa, spokojnie.
Tak, tak, tak.
A jak się pan znalazł u pana Jacoba? Może rzut kamery na pana Jacoba, właściciela pana Małpy.
Dzień dobry.
Co? Jak się, jak się pan znalazł u pana Jacoba?
A, ja jak się znalazłem pana Jacoba?
Tak, tak.
Otóż leżałem sobie już taki zmarnowany na śmietniku. Nagle podjechało jakieś eleganckie auto.
<laughs>
Jakieś takie panto, gówniane w sumie. I ten, i się zapytał, co tam u mnie, nie? I tak gadka szmatka. I ostatecznie wyszło tak, że się zaprzyjaźniliśmy i teraz jest moim właścicielem.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, jak pan sobie radzi, tak na przykład do sklepu pan idzie? Jak ludzie na pana patrzą?
A do sklepu to idę zawsze z panem Jacobem.
A.
Bo jak widzi pan, nie mam kieszeni i nic nie mogę tam nawet schować, nie?
Aha, rozumiem, rozumiem. A jak się nauczył pan języka naszego?
Języka, tak jak mówiłem, matka była człowiekiem, tak?
O kurczę.
Z tym akurat nie było problemu i umiem już od urodzenia.
Aha.
Znaczy no.
Jest pan bardzo inteligentną małpą.
No dziękuję, dziękuję.
A jakiej rasy pan jest?
A rasa? Rasa ludzkus małpus.
Aha. No jak widać, proszę państwa, takie, takie małpy nawet przyle, przylatują do Los Santos.
To taka...
Dlaczego państwo nie mogą przylecieć? Tak, panie małpa, jakby zachęcił?
Tak, tak.
Jak panu się żyje w Los Santos?
Los Santos? No trochę śmierdzi, ale jest git nawet, nie?
Aha.
Także jak ktoś chce wpaść, to śmiało wpadajcie.
Dziękuję, to by było na tyle z wywiadu z panem Małpą. Do widzenia państwu, pan Małpa jeszcze coś chce na koniec powiedzieć?
Nie, nie, to wszystko.
Dobrze, do widzenia państwu. Herr Krysiak.